Najważniejsze cechy DISTO X sześć według producenta. Pierwsza rzecz, dokładność jednego milimetra pomiarowa. Druga rzecz, zasięg dwieście pięćdziesiąt metrów. Trzecia rzecz, pomiar trzysta sześćdziesiąt stopni z dokładnością do zero przecinek dwa stopnia. Czwarta rzecz, jest to certyfikat I S O, który odpowiada za to, że urządzenie w warunkach laboratoryjnych, jak i budowlanych osiąga dokładnie te same parametry, co jest najistotniejszym elementem przy wyborze dalmierza według mnie. Bo co z tego, że jakiś tam producent coś zdeklaruje, jeśli to y, zmienia się wraz z warunkami. Tutaj tego nie ma. Y, kolejna cecha według producenta wyróżniona to I P sześćdziesiąt pięć, y, możliwość upadku, odporność na upadki z dwóch metrów, y, automatyczna stópka rozkładana do pomiaru od końca dalmierza lub też wysuwana od pomiaru z naroży. Y, Kolejna rzecz, kamera, za pomocą której ułatwiamy celowanie. Następnie jest to litowo-jonowe zasilanie, dotykowy ekran, port komunikacji U S B C, możliwość sterowania gestami, czyli możemy ten dalmierz postawić na statywie i wymusić pomiar za pomocą gestu, przez co nie dotykamy urządzenia, nie wpływamy na jego wysokość podczas pomiaru. No i ostatnia cecha, którą szczyci się producent, jest to Bluetooth w najnowszej wersji pięć zero.